Tutaj gdzieś, gdzie e, można czas spędzić w Opolu?
Ja przepraszam, jak ma pani na imię?
Już daję pana, niech pan pogada.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Co, ta, ta pani, co z nią rozmawiałem, to jakaś pijana jest.
Y nie, nie jest pijana. Słucham, w czym mogę pomóc?
A czemu ona nie wie, co...
W czym mogę pomóc?
Gdzie tu się coś, coś dzieje? Gdzie się coś dzieje w tym Opolu?
Ale jak, jakiej rozrywki pan szuka konkretnie?
No jakieś ten... Piwko. Klub, muzyczka.
Piwko. No, jeżeli pan szuka piwko, to ja myślę, że y, centrum, ścisłe centrum Opola, y, rynek. Wie pan, gdzie jest rynek?
No jasne.
No to myślę na rynku. Tam jest, y, tam jest sporo knajpek takich y, w rynku. Znaczy generalnie on tam, ko- wie pan, gdzie jest katedra?
Ta?
O.
No wiem.
No to tam jest y,
Co, katedra? A, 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 no, no, no.
koło katedry, koło katedry w Opolu. Tam jest, y, tam są takie uliczki i tam jest y, kilka restauracji, jest y, barów też jest kilka.
A zaprowadzi mnie pan po pracy tam?
Czy ja pana tam zaprowadzę po pracy?
No, za sto złotych.
Wie pan co, y, no ja raczej nie dam rady tego dzisiaj zrobić, ale mogę panu zamówić taksówkę i, i te...
Hmm. O, super.
Co pan na to?
Super. A niech mi pan powie, panie kochany, y, taka, jest pan facetem, nie?
Mhm. No. No.
Niech mi pan powie tak szczerze, gdzie tu jakieś dobre jebanie jest?
No. Eee, ale chodzi pan, chodzi panu o jakiś serwis, tak?
No, no, no.
Czy co?
No, co, cokolwiek, żeby było gdzie tylko kutasa wsadzić.
<laughs> e, wie pan co?
No.
No, trudno powiedzieć. Znaczy generalnie, e, generalnie to by trzeba w internecie poszukać, myślę. Tak by było najszybciej.
A ten, a elo burdelo jakieś, nie jest jakiś burdel?
No. E, wydaje mi się, że są, ale najlepiej jak, ja, wie pan co, jak ja bym zamówił panu taksówkę, to jakby pan się zapytał tego pana, który tam jest w taksówce, to on pana zaprowadzi. Bo są, są w Opolu na pewno, ale gdzie, to ja nie mam pojęcia, bo ja, ja nigdy tam nie byłem i mnie taki...
No, taksów, ta. Aha. To taksówkarz będzie wiedział?
Ale na pewno taksówka by pomogła, pomogłaby taksówka, myślę. No.
Taksówkarz jeździ, nie? Na kurwy.
Tak, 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 tak. Oni mają nawet naklejki tam jakiegoś, jakiegoś klubu na, na tym, także na pewno coś mają z tym wspólnego.
No. Dobra, no to wołamy te taksi.
Dobra, na którą panu ją zamówić?
dwudziesta druga czterdzieści pięć.
Dwudziesta druga
No. Ja tu jeszcze wezmę brzytwę, krzaki wygolę.
<laughs> czterdzieści pięć i to by było gdzie? Do centrum, nie?
No, ta.
Do centrum. Dobra, okej. To to już jest załatwione.
Dobra. To dzięki. Super z pana gość, dzięki.
Proszę bardzo.
<laughs>